Hej, witam Was. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, co mam w torebce. Pokażę Wam moją torebkę i co w niej mam. Nie lubię nosić dużych torebek, bo mnie denerwują po prostu. Więc aby już nie przynudzać, zacznę pokazywać torebkę i co w niej mam. Mam tu taką torebkę zwykłą. Kupiłam ją w zeszłym roku w zimie. Jest bardzo fajna, jest taka średniej wielkości. Paski są dość wytrzymałe na tyle rzeczy, jakie noszę. I nie pluje się. Więc zacznę pokazywać, co mam w środku. Mam tutaj oczywiście portfel. Ojej. Portfel. Pusty. Pusty. Portfel. Mam tutaj notesik w razie, gdybym potrzebowała zapisać kogoś numer albo nie wiem. Po prostu jakbym potrzebowała zapisać numer albo jakiś adres kogoś, nie wiem, cokolwiek. Mam tutaj krem do rąk cytrynowo-motiszowy, coś dostałam go na urodziny w zeszłym roku też. Z jakimiś dziwnymi składnikami, nie wiem, cytryna i motisz, nie wiem co to jest. Więc krem do rąk. A tutaj zawsze mam, jak na przykład idę do szkoły i na przykład idę, mamy przerwę i idę do łazienki i fryzura mi się całkiem zepsuła i ja zawsze mam przy sobie lakier do włosów. O nieprzyjemnym zapachu. Lakier. To jest ten balsam. Nie mogę nic wyjąć z tej torebki. Właśnie to jest problem. Ta torebka ma też swoje wady, bo jak na przykład wpchnie się w to dużo rzeczy, to potem nie można wyjąć. Trzeba wszystko wyjmować. Szczotka z lusterkiem, krem Nivea, okulary przeciwsłoneczne, ładowarka do telefonu. Akurat ja wyjęłam już, wyjęłam w ogóle już to wszystko, prawie wyjęłam pół rzeczy z tej torebki, które noszę. Lustereczko. I wreszcie moja kosmetyczka. Mam w niej perfum w zapachu owoca kokosowo-ananasowym. Mały, pokażę Wam, co mam w tej kosmetyczce. Mały grzybyk, podkład Edit Cosmetics. Bardzo fajny, nie widać efektu maski.
Nie wiem, jak to nazwać. W ogóle nie wiem, jak się to nazywa. Powiem tylko, że do brwi, takie coś do brwi. Błyszczyk. Addicts Cosmetics Diamonds. I mam tu taką moją ulubioną szminkę, taką leciutką i fajną, wysuwaną, taką długą. Bardzo lubię się nią bawić. Co ja tu jeszcze mam? Mam tu jeszcze takie... Przepraszam, ale naprawdę noszę to na co dzień, tylko że po prostu wyjęłam parę rzeczy. I zazwyczaj noszę taki... Ludzie myślą, że to jest... Po prostu niektórzy myślą, że to jest perfum, woda toaletowa, coś w tym stylu. Lecz to jest płyn do dezynfekcji. Płyn do dezynfekcji. O nie. Przyjemnym zapachu. Bardzo. Zresztą wiecie. Płyn do dezynfekcji. No i z mojej strony to wszystko. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmiku.